A to nagroda w pracy, a to dziecko mi przyniosło dobrą wiadomość. Nie pamiętam dokładnie szczegółów, ale zawsze to był dla mnie dobry dzień. Dzisiaj też mam dobry dzień, bo dzisiaj umówiłam się z koleżanką na długi spacer.
To jest piątek, to jest zbliżający się weekend.
Miałem czwórkę w dużym kiedyś, a to kupę, kupę lat temu było.
U mnie jest wszystko jak najbardziej w porządku. I dzisiaj jeszcze dla pewności raz pod drabiną przeszedłem, żeby kumulacja była.
13 to jest taki jak każdy inny dzień dla mnie.
Był jakiś taki rok, że było aż 4 piątki 13, to moja mama, która wierzy w to, <laughs> bardzo przeżywała. Ja nie.
I nie miałam jakichś tam problemów, że to jest 12 czy 13, czy tam 20. Po prostu dzień jak każdy dzień, nie?
Czekam się, może coś wydarzy, ale nigdy się nie zdarzyło, także nie. <laughs> Ani złego, ani dobrego, nic mi się nie zdarzyło.
Jak przyjdę w piątek coś gdzieś do urzędu załatwiać, to mówi, wie pan co, przyjdzie pan w poniedziałek. No <laughs> i już załatwione wszystko. Więc tak przyjąłem zasadę, że piątki nic nie załatwiam.
13 w 73 brałam ślub.
Mam miejsce postojowe numer 13 i się bardzo cieszę z tego.
Liczba jest dla mnie pozytywna, bo mieszkałam zawsze w domu rodzinnym pod numerem 13 i dobrze jakby wspominam tą cyfrę, więc dla mnie jest pozytywna.